Zadanie 19. Na rysunku przedstawiono kwadrat ABCD o polu 400 cm2. Figurę tę podzielono na kwadrat K1 o polu 49 cm2 i kwadrat K2 oraz figurę F. Oblicz obwód figury F. Zapisz obliczenia. No dobrze, jeżeli duży kwadrat ma pole 400, to znaczy, że każdy bok ma 20 i ten, i ten. Teraz tak, kwadrat K1 o polu 49, czyli jest 7 na 7, więc tu ma 7, tu ma 7. No i ewentualnie tu też możemy sobie te siódemeczki wpisać. To już jeden fragment do tej figury F mamy. Teraz tak, skoro tu jest 7, a całość ma 20, to znaczy, że tutaj jest 13. Każdy z tych. 13, 13, 13 i 13. Co tu jeszcze byśmy chcieli? Skoro tu jest 13, to znaczy, że tutaj jest 7. Tutaj jest oczywiście 20. To już sobie będziemy zapisywać, co nam jest potrzebne, tak i co mamy gotowe. Tu jest 7. To już sobie poprawimy. Teraz tak, jeżeli tutaj jest 20, tu jest 7, to tutaj jest 13. Tutaj też jest 13, bo to jest bok kwadratu. I brakuje nam tylko tego małego odcinka. Teraz pytanie, jak my możemy sobie go policzyć. Aha, dobrze. Jak całość tutaj ma 13, może jeszcze innym kolorem, jak całość ma 13, a ten fragment, powiedzmy ten, a ten fragment ma 7, no to 13 odjąć 7 to jest 6. Czyli ten ostatni nasz szukany fragmencik to jest szósteczka. No już mieliśmy obliczyć obwód figury F. No i mamy wszystkie boki, tak? Mamy 7, to sobie już dodajmy, plus tutaj jest 13, 13, nie 17, plus 6, plus 7, plus 13 i plus 20. To się równa. Tak, to jest 20, to jest 20, to mamy 40 i 20 to mamy 60, czyli 66. No i w sumie nie wiem, dlaczego to zadanie jest aż za 3 punkty, no ale skoro tak, to dla was jest korzystna sytuacja, bo nie było tu żadnej wielkiej filozofii, nic trudnego, nawet praktycznie nie było liczenia, tylko dodawanie, odejmowanie i szybkie 3 punkty, więc jak najbardziej takie zadanie na propsie.